Wszystkim hej, witam was w kolejnym filmiku, który robię w kolejny dzień, w tym samym dniu, w którym zrobiłem filmik o tej książce. Dziś, teraz opowiem wam o książce Rokiś, a gdzie ja się biedniuteńki podzieję. Napisała tą książkę Joanna Papuzińska. Opowiada się w tej książce o Rokisiu, który... Nie, czekaj, to nie to. Przepraszam. Pewnego razu wieczoru tata przyszedł do domu z teczką, w której było dziwne zwierzę, stworzenie czarne, chude, kosmate, rogate i ogniaste. Nazywało się Diabełek Rokita. Zwierzę to było śmieszne, bo często były z nim problemy, tak samo jak rodzice mają z dziećmi. Mam rację. <laughs> Jak dzieci mają z rodzicami albo rodzice z dziećmi, to tutaj ciągle musieli go czasem szukać. Czasem on, on musiał ich szukać, bo się gubił. Uciekał od nich, bo się ciągle bał. Zaprzyjaźnili się raz i jakby powstała między nim, nim i innymi e, taka więź, że nie chcieli się już rozłączyć, ale musiał, bo rodzina do niego przyleciała. Bo to jakby, mówię wam, to jest jakiś diabełek Rokita, zdrobnienie Rokiś. Dlaczego się znalazł w Kasinym domu? Kto wie? Ten kto przeczyta. Następnym razem, jak będę miał jakąś książkę, nie wezmę taką małą książkę, tylko wezmę takiej wielkości, żeby było dłużej i ciekawiej. Bo ta książka, nawet tutaj mogę się pośmiać przez tą babkę, a, która miała jeszcze pięćset osiem stron, a ta ma zaledwie osiemdziesiąt pięć ma. No nie taka ciekawa książka jak ta. Ta była śmieszna. Ta też. <laughs> Dobra. Życzę wszystkim fajnego dnia, fajnych wakacji. Stawcie łapki w górę, subskrybujcie i stawcie dzwonki, żeby przychodziły powiadomienia o moich filmikach. Wszystkim pa!